Mocno!
Jeszcze raz.
To lecimy bary.
Bo to jest unikatowy trening, tylko tutaj, tylko dla wybrańców. Nie rozprze- proszę tego nie rozprzestrzeniać nigdzie dalej.
Tak, nie rozpowszechniaj.
Nie tylko nie do Ameryki, bo Hunter jak zobaczy, to będzie napierdalał tak jak my. I jeszcze będzie większy, nie? Tutaj trzeba wziąć piętnastki. Są bardzo ciężkie, bo są inne piętnastki, bo są z piętnastki ze stajni, a nie tam.
Yeah, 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 ha. Ball in my court, high step is a layup. My life like a movie, just keep moving, it's a trailer. Chefing in my kitchen, got me trying to get my cake up. I thank God for all this coming to me, not straight up. Ball in my court, high step is a layup. My life like a movie, just keep moving, it's a trailer. Chefing in my kitchen, got me trying to get my cake up. I thank God for all this coming to me, not straight up.
No to panowie, kiedy was zobaczę na scenach Olimpii?
Uuu.
<laughs>
Ale żeś, ale żeś dał.
W przyszłym roku. W przyszłym roku przecież.
No, no, a ja.
No.
Od... Y...
Nie, ale generalnie trochę słabo zrobili, że tylko te pierwsze miejsca e, się kwalifikują, moim zdaniem. Bo jak ktoś, wiesz, trafi na e, świetną obsadę, kurna, w trzech, czterech zawodach z rzędu, no weź teraz ciągnij off-season, wiecie, no.
Dlatego trzeba czasami z głową zaplanować.
No.
Znaczy ja dlatego odpuściłem ten sezon już, bo de facto miałem zaplanowane siedem czy osiem imprez.
O kur... Aż tyle?
No.
No to powiem ci grubo.
Eee, tak, tak, ty, bo
No ale na to wychodzi, że tak czasami będziesz trzeba weź, weź sobie zobacz.
gdyby było możliwość dostania się, w sensie zrobienia kwalifikacji na Olimpię z punktów, to myślę, że wyjeździłbym sobie tą kwalifikację, no nie?
No tak, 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 to na pewno.
Wkręcąc się w tym i top pięć.
Wiecie, wiecie o co mi chodzi. Jesteś na przykład takie top piętnaście na świecie na poprzedniej Olimpii, nie? Piątka się kwalifikuje, kolejne dziesięć osób musi się zakwalifikować.
Musi...
I teraz sobie planujesz, no dobra, przygotowuję się sezon, dwa miesiące postartuję na pięciu startach i akurat z tych dziesięciu osób, które są lepsze od ciebie, no w tych zawodach wszyscy wezmą udział. No i wiesz, będziesz pięć, pięć startów, będziesz drugi.
Dlatego mówię, trzeba to dobrze planować też.
Nie? No ale wiesz, nie zawsze jesteś w stanie tak to rozplanować. No jak się wszyscy przygotowują na dane e, dwa trzy miesiące w roku, gdzie są starty rozłożone, no to ciężko ci będzie tak, wiesz.
A widziałeś listę Regana Crimesa, jaką mi pokazywał na Insta? Gdzieś tam zaczyna z jednym startem i jest praktycznie co tydzień od września i jest na końcu
Do Olimpii. Tak, do Olimpii.
Tak.
Olimpia o
Ale Regan, Regan jest pewny tego, że pojedzie na któreś zawody i, i któreś
i wygra.
Tak.
wygra, no nie? Tak jak w naszym przypadku ja odpuściłem po Benidormie tylko dlatego, że nie było sensu dalej eksploatować zdrowia i wydawać pieniędzy na wyjazdy, bo i tak bym tej kwalifikacji nie zrobił, no nie?
Więc
No trzeba zrobić off-season, urosnąć i poprawić troszeczkę, wiesz, sylwetkę i jechać na sam rok.
tak, i taki był zamiar. Bo, bo mogłem jeszcze wystartować na Rumunii na przykład i później na Pradze, ale w listopadzie, październik, listopad, nie.
A to teraz chyba dopiero, nie? Dobrze. Znaczy odbicie lekkie i wtedy znowu.
Tak, ale jak spojrzysz na kalendarz, to masz od ostatniego startu do Rumunii miałbym dziewięć tygodni, w których nic bym nie zrobił za wiele okresu masowego.
Ani odbicia, ani...
A później po ostatnich startach do prepa przyszłego roku też nic nie zrobisz, bo masz tylko grudzień.
To co dwa miesiące, nie?
No.
Nie, grudzień praktycznie.
No, no, no.
No nie, więc ani okresu masowego, a, a potrzeba, jest on potrzebny, nie, w naszym przypadku, więc...
No dokładnie, nie?
Nam, nam przydałoby się jeszcze more muscle.
More muscle, no.
More muscle.
No jednak trzeba, wiecie, odpocząć, przepracować ten...
Ja sobie dałem czas do trzydziestego piątego roku życia <laughs> na kwalifikacje. Mariusz? <laughs>
Ja, ja mam no limit, więc ile zdrowie pozwoli.
Ja też... Ostatnio jakiś chłopak mi napisał, że widzi mnie w wieku czterdziestu dwóch lat, że będę na Olimpii. <laughs> Mówi, tak, jak będę progresował i się rozwijał i tak jak z takim mentalem podchodził, no to mam jeszcze cztery lata, więc ja sobie wyjebał go. <laughs>
No jednak wiecie, w tych e, innych kategoriach, czy może nie innych kategoriach, bo trochę źle powiedziałem, bo w bikini czy w męskiej sylwetce jest o wiele więcej start- zawodników startujących na każdych zawodach, ale na przykład w dwieście dwanaście no łatwiej złapać tą kwalifikację, nie?
No to fakt, ale tu jeszcze a propos yy, tutaj limitu i tego, no nie, to ja bym powiedział, że open bodybuilding jest dużo, yy, ma dużo krótszy okres na to, żeby yy, ciągnąć karierę. No nie, w porównaniu na przykład do bikini, yy, classic physique, no teraz to jest tak na pograniczu, bo te
Nie, no oczywiście, że tak.
Ale, ale pokaż mi bikiniarę, która na przykład startuje piętnaście lat.
limity i tak dalej. Nie ma.
Kulturyści, tak, ale kulturyści startują.
No tak, tak.
No laski nie masz takiej. No nie znajdziesz ża- żadnej. Laska jest dwa, trzy sezony, jest do widzenia. Nie, już nie ma więcej.
No te stopki to okej, startują, no nie?
No stopni może więcej, no ale...
Może nie piętnaście lat, ale yy,
Tylko zobaczcie, zobaczcie, wiecie,
Ale tam się szybko odbił.
eksploatacja zdrowia jest dużo mniejsza niż...
wiecie, tylko zobaczcie, ja generalnie gdzieś tam jak sobie śledzę tą Amerykę, to jednak ta topka Olimpii kobiet, one naprawdę odpuszczają off-season.
No tak.
One się uleją, one są mięciutkie, one wiecie, na pewno tam wiecie, nie eksploatują się i tylko przygotowują się do tego. U nas taki trend się trochę utarł, że te laski próbują cały czas być na formie. Cały czas w formie, nie?
Ale to nie tylko laski.
No, no.
One się boją, one się boją zalać. No znam zawodniczki, które, wiesz, mówią, o kurczę, nie zjem tego, bo, bo będę zaraz ulana.
Tak. I przez to, i przez to nie, wiecie, przez to zdrowie siada, nie?
A pręgi na dupie cały czas.
Po prostu. Tam odpoczywają, to odpoczywają, nie?
No tak jak my, no my wchodzimy na masę, to nie ma tutaj yy, pieprzenia się w tańcu.
No.
Ryj jak księżyc i tyle.
Wiesz, to, to nie chodzi już, to nie chodzi już o to, o jakiś tam poziom tkanki tłuszczowej czy coś, tylko odpoczynek, po prostu. Dać tym, wiecie, hormonom się uspokoić, dać organizmowi się uspokoić. Ja na przykład, no, teraz, ja teraz na przykład zobaczyłem, wiecie, no to jestem te siedem tygodni gdzieś tam, O ile mniejszy stres dla układu trawiennego ma, jak sobie zjesz cztery posiłki dziennie.
Moje mówiły, że są spokojne. Aż, za, aż są za, za spokojne.
Tak, to fakt.
Nie? A ładuj w siebie tak raz cały czas. Sześć posiłków, wiesz, przez cały rok, nie?
Ale koń nawet to, że kończysz starty i wchodzisz na rebound, w którym masz od razu raz, że grubą wrzutę, a dwa, że ilość jedzenia już jest yy, abstrakcyjna.
Abstrakcyjna.
No, dobra.
No bo wiecie, masz tak rozkręcony metabolizm po prepie, że żeby rosnąć, to wiesz.
Wystarczy naprawdę lekki surplus kaloryczny i, i organizm chłonie.
No. No dobra, to co tył barków, tak?
To co odwrotny butterfly pewnie, tak?
Połączymy z czymś.
Nie.
Jakieś łączone, żeby coś było efektywniej.
Znowu, znowu piętnaście.
Ja teraz?
Tak.
Mariusz. Co wejdę po tobie, to muszę dołożyć.
Bo ja wybadam, wybadam trochę. Nie wiem, co robić.
Co po jeszcze jednej? Baza?
Tak.
Yeah, big time. Number nine. Diamonds in my teeth, I got a lot of shine. Running up the number, that's a lot of crime. Yeah, try to take it from me, must be out your mind. I'm big time. Lot of slime. Smoky in the
osiemnaście starczy, dobra, idziemy jeść.
Ah. Namówiłeś.
<laughs> No i to lubię właśnie. Jak lubi się zjeść, to się lubi zjeść. I tyle. Masa to masa, nie?
Chodź.
Gdzie? Czyli co, wszyscy w okresie off-seasonu mogą jedzą, jeść co popadnie, nie?
Mm.
<laughs> A
Niby tak.
Niby tak, ale...
jakie jest wasze podejście właśnie do jedzenia na off-season? Staracie się trzymać michę, czy jednak pozwalacie
Mm.
<laughs> Może inaczej.
sobie? No.
Jakie nasze, nasi trenerzy mają podejście do off-sezonu?
No.
<laughs>
Ja teraz tak ogólnie, ja tak zawsze miałem, że trzymałem się jakiegoś swojego schematu. No wiadomo, że pozwala się na, sobie na więcej na off-sezonie, no to jest normalne. Ale żeby się nie spinać, ale też nie tak, że raz dziennie kebab albo pizza, bo tak ludzie myślą, że off-sezon to można sobie żreć, nie?
Ja tam jestem zwolennikiem jeść czysto, bo jeden zły posiłek i tak naprawdę, wiecie, no nie jestem głodny, kurna, przez kolejne pięć godzin, nie?
Tym bardziej, że przy dużej podaży też nadwyżce
No, no tak.
No.
yy, ilość jedzenia, którą masz jakby w trakcie dnia do zjedzenia, jedna obsuwa czy jeden posiłek, który ci wypada, to już zaburza później cały dzień.
O to chodzi, nie? Cały, cały, całą dobę, nie?
Ja mam tak, że pół godziny obsuwy w jednym posiłku na, w okresie masowym i już później jest gonitwa za dniem na przykład, no nie?
No tak, tak, nie?
Ale też... Yy...
A jednak jednym z ważniejszych czynników jest to, żeby jednak położyć się spać o tej samej godzinie i przespać, nie? A nie kurna jeść po nocach.
No tak.
<laughs> No.
No to u mnie jest różnie.
Ty prowadzisz nocny tryb życia.
<laughs> Właśnie.
Bardziej nocny.
<laughs> Bardziej nocny, no.
Dokładnie. Znaczy tak, że ja jestem jednak za jedzeniem czystego jedzenia na masie, no ale wiadomo, jak masz ten okres odpoczynku, no to gdzieś tam ta głowa niech sobie odpocznie, nie?
Ale może inaczej, nie w takiej skrajnym, nie, nie doprowadzając się do takiej skrajności, w którym będąc w off-seasonie, tak, czy to już bezpośrednio stricte po starcie, czy nawet w przygotowaniach, jedziesz gdzieś, nie wiem, na uroczystość jakąś, tak, i zabierasz ze sobą swoje pojemniki,
No nie, no to już.
No.
tak, tylko wtedy, kiedy...
Jak jest dzień, gdzie trzeba odpuścić, no to sobie odpuszczasz, bo już tu nie ma jakiejś spiny, ale jakiś tam schemat cały czas musi być zachowany,
No dokładnie.
żeby się nie zaświnić.
Ja wam, ja wam powiem, że teraz jak miałem ten off-season, nie mogłem się odnaleźć. Ani z posiłkami, ani ten. Nie masz poukładanego dnia.
Wiecie, nie trenujesz, nie masz tego czasu na trening, tego wszystkiego. Dla mnie ciężki okres.
Nie ma, nie ma schematu, w którym ten, ja...
<laughs> No. Ja uwielbiam taki schemat. Po kolei wszystko wstaję rano, robię tu.
Harmonogram dnia, nie?
Ta. Ułożone.
Teraz jeszcze, panowie, pytanie, kiedy planujecie już poważne przygotowania zacząć, żebyśmy, jak się tu spotkamy następnym razem, żeby nie tylko Marcin zakładał dwieście kilo na sztangę, a żebyśmy mieli równe szanse.
O,
Ej, ja jestem na odpoczynku.
No, no to dla, dla, dlatego pytam, do kiedy ten odpoczynek?
to ty może nie odpoczynaj, tylko zacznij trenować w końcu.
Tak.
To ja nie wiem, ile tam kilogramów będzie latało, to strach się spotykać z nim kolejny raz.
<laughs>
No, do kiedy odpoczynek i jakie cele na przyszły rok mamy? Masz, Marcin, w planie?
Maniek to chyba nie odpoczywa, co?
Nie no, ja trochę muszę, wiesz, w końcu już złapać apetyt, zacząć jeść normalnie, jak człowiek.
Ale cały czas w treningu jesteś.
Nie, w treningu cały czas. To jest jedyna rzecz, która sprawia mi przyjemność i pięć, pięć razy.
Ile razy trenujesz, Mariusz, w tygodniu?
I to jest jedyna rzecz, która naprawdę sprawia mi teraz przyjemność, bo jakoś tak ostatnio nie mam, nie mam zadowolenia z niczego. I jedynie trening to mnie wyłącza i tam się skupiam i jestem e, taki no, skupiony mocno na treningu i to mi da, daje, daje satysfakcję. No i ja planuję e, na pewno do końca roku, jakiś delikatny deload pewnie się pojawi, bo trzeba będzie tam odpocząć trochę. E, I później zależy, jak naprawdę wyjdzie mi dobrze ten off-sezon, to może i znowu bym powtórzył to, co, to, co w tym roku, czyli gdzieś start od maja, a jak nie, to tak jak u ciebie gdzieś, wiesz, czyli od, od lipca dopiero na lato, no.
Na, na lato. No, no. Ale chodzi mi o sam off-season, taki y, okres masowy.
Czyli do kwietnia, to do kwietnia wtedy by potrwał.
Czyli ty, Maniek, na ten moment co? Treningowo full?
Treningowo full i powiem ci, że no, z jedzeniem jest tak, że po prostu nie mam apetytu.
Z jedzeniem troszeczkę.
No, tam różne moje jakieś tam perturbacje spowodowały to, że nie chce mi się na razie jeść.
Okej.
Jest też lato, gorąco.
Kurwa, a ja mam na odwrót.
E, a ty chcesz żreć, tak?
Ty, ja, od,
<laughs>
Ja miałem taki okres po zawodach też, że tam
ja odpoczywam.
Jest, bo leptyna jest
chciało mi się żreć, ale jadłem czysto.
Generalnie tak. Ja, wiesz, teraz odpoczywam i nie ma tego spalania kalorii, jak wiecie, ciężki trening robisz dzień w dzień.
rozregulowana, grelina tak samo i...
U ciebie się skumulowały dzisiaj te kalorie, widać tam.
A, a apetyt, kurna, no nie do powstrzymania, nie?
No kurde, ale ty zawsze byłeś.
Zaburze... Zaburzenia żywieniowe.
Nie, ale on miał tak zawsze, ale to,
Tak, zaburzenia.
<laughs>
to, to nie jest u ciebie nowość, Marcin, że ty masz apetyt dobry.
<laughs> Dlatego wiesz, pączek na masie, nie?
Czy u ciebie, czy u ciebie środek masy, czy końcówka, to zawsze apetyt tak był.
A.
Ja nie, nie pamiętam dnia ani okresu masowego, żeś ty nie miał apetytu.
Nawet off sezonu.
No, no w sezonie, nawet na końcu. No, nigdy nie miał problemu z apetytem.
Mm.
Tylko nie wiem, czy to jest, wiesz, zaleta, czy to jest takie zgubne, że kurna, później, wiesz, prepa dwadzieścia tygodni musisz robić.
No.
<laughs>
No...
Albo na masie jeść tysiąc pięćset węgla, żeby dalej iść do góry, nie?
No. No. Dalej iść do góry, nie?
Znaczy przy takim tym to uważam, że już tysiąc pięćset węgla nie robi większej.
O jest.
Znaczy jedyne co robi to szkody <laughs> chyba, no nie?
No tak, bez przesady, no aż nie takich ilości, nie, wiesz.
Bo wiesz, nie będziesz pchał nawet, no i, i nie wykorzystasz w dużej mierze.
To już, to już chyba jakieś szejki trzeba wtedy pić po czterysta płatków zmielonych, nie?
Tak, ale yy, wiesz, yy, sam trening nie przepali ci takiej ilości węgli W który ile ty, czasu to zajmuje ci trening? Powiedzmy z dwie godziny, no nie?
No, dwie godziny, no.
No, no to, to nie jest wydatek rzędu y, strongmanowego treningu.
Wiesz, bie- bierzesz zegarką, no to tam około tysiąc kalorii, nie?
No, ale z treningu strongmana, który rano, wiesz, zaczyna robić jedno ćwiczenie, y, później sobie odpoczywa, <laughs> po południu je kończy, a wieczorem robi jeszcze jedno, no nie?
No ale na śniadanie je kurczaka z rożna całego od razu, nie?
Tak, tak, no, dlatego tu mówię, te tysiąc...
Albo wiesz, albo kolarze, nie?
No, no to y, inny rodzaj wysiłku, do którego nie potrzebujemy tak naprawdę.
<laughs> Gdzie on, kurna, cztery godziny, wiesz, zasuwa na pełnych watach, kurna, na rowerze.
Tak, nie potrzebujemy takiej ilości jedzenia de facto przez długi okres czasu, no nie?
No, pewnie.
No, dobra, a startowe plany?
Ja to przyszły rok, jak wyjdzie forma, to będę startował, wiesz, jakiegoś ciśnienia generalnie nie mam.
O.
Ale zobaczymy, no, co przyniesie ten off-season. No, teraz jeszcze tydzień wakacji przede mną, wyjadę, odpocznę, wygrzeję dupę, tak, urlop.
Jeszcze urlop.
Szczerze to nie mogę się doczekać, aż wrócę do tej rutyny. Do normalnego jedzenia, do ciężkich treningów i, i całej reszty, nie?
Jak nie ma celu z tyłu głowy, to już jest y,
No, niestety.
No,
Marchewka musi być zarzucona
za, za, za luźno, tak.
ciężko, ciężko się zmotywować, nie?
z tyłu.
To dobrze, to...
A u ciebie jak sytuacja?
No, na razie na spokojnie.
Do końca roku?
No.
Ja to dopiero
Nie, ja
A dopiero
zakończył, wiesz, tak.
dopiero ten.
zakończył, no.
Ja jeszcze może z trzy tygodnie mam takiego lekkiego, no powiedzmy off-sezonu u siebie, o, no nie?
No ty jeszcze nie planujesz pewnie.
I później, tak, a później wracam do, do treningów i do przygotowań do przyszłego roku i będę zaczynał prawdopodobnie tak jak ty, startem w Nowym Jorku.
Roztrenowania i w ogóle, no.
No to się wymienimy może, ja po prostu nie pojadę. I ty, ty.
Nie, ty, ty zostaniesz w Europie, a ja polecę do Stanów.
No.
<laughs>
<laughs> To fajny, fajny kurna będzie etap, jak razem będziemy się przygotowywać, nie? W tym samym okresie.
No. Będzie można ponagrywać coś.
No będzie dużo ciekawych rzeczy, no nie?
Wspólne treningi porobić, motywować się i całą resztę, nie?
Skarby treningowe.
No, a jak?
W Las Vegas.
Sporo rzeczy do...
<laughs>
Dobra, to co? Nie będziemy przedłużać. Nie.
Dokładnie.
Będziemy się spotykać przy kolejnych okazjach. Będziemy dla was nagrywać.
Także co, jeżeli Wam się podobało, zachęcamy do lajkowania, subskrybowania, pisania w komentarzach, co chcecie zobaczyć następnym razem i pozdro.
Siemanko.
Na razie.